Dzień dobry Państwu, kłaniam się, Szymon Hołownia. E, dzisiejszym gościem, czy też gościnią jest czterokrotna medalistka w praniu mózgu ludziom na skalę polską, e, Anonimowy trzy tysiące pięćdziesiąt pięć.
Dzień dobry. O Boże, czemu mam głos jak jakiś bot i w dodatku męski?
Czyżby nie było stać panią na S I głos? Ha, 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 ha.
Co to ma być, ja chcę mówić swoim głosem. Proszę zmienić ustawienia, to nie jest śmieszne.
Mimo że to jest śmieszne, to się z panią zgadzam. Drogi twórco, proszę oddać pani głos jej własny, a nie bota ze Śląska.
Dziękuję bardzo. Myślę, że możemy przejść do szczegółów. Drogi marszałku, czy Polacy w mm, obliczu wojny w Ukrainie mogą czuć się bezpiecznie?
Ale o czym pani w ogóle mówi? Jaka wojna? To dwudziesty pierwszy wiek, proszę żartów nie robić.
Nie, proszę pana. Rosja już od prawie trzech lat atakuje Ukrainę.
E, może chodzi pani o Bed Warsy w Minecrafcie. Rosjanie często cheatują, ale też są często banowani, więc bez obaw. Ale ma pani rację, nie mogę znieść, kiedy biedny Polak nieuczciwie przegra i straci łóżko przez cheatera.
E, Co?
Nie wie pani, co to Minecraft? Ha, ha!
Ależ wiem. E,
No właśnie dopilnuję, aby Polacy czuli się bezpiecznie i by nie mogli nigdy zginąć w tej grze. Właśnie w rządzie ruszają ustawy, dzięki którym polska wersja Minecrafta będzie pozbawiona trybu hardcore, a gracze nigdy nie będą mogli zginąć. Komenda kill będzie zakazana, gracz nie otrzyma obrażeń z dużych wysokości oraz od potworów. Jeśli wpadnie w przepaść w endzie, to się tepnie z powrotem automatycznie. Bezpieczeństwo Polaków traktuje szalenie poważnie. Proszę sobie wyobrazić, że creeper albo inne gówno zabija dziecko. E, czy zdaje pani sobie sprawę, jaka to tragedia? Te dziecko straci surowce X P i nie tylko, najgorzej, gdy ma enchant i zebrane diaksy. Ja na to nie pozwolę.